Jeszcze raz. No jak to nie powiodło się? Dobra, ja sobie tutaj robię te ich pancerniki, tak? Czemu to nie działa?
Ruszajmy! Saren już ma nad nami przewagę. Musimy go odnaleźć, zanim dotrze do kanału.
Zakładając, że jeszcze go nie znalazł. W przeciwnym wypadku po prostu wchodzimy w pułapkę.
To ryzyko, które musimy podjąć.
Czekajcie, coś się dzieje.
Za późno. Nie możemy. Floty najeźdźców. Nie ma ucieczki.
To brzmi jak jakaś wiadomość, ale nie kojarzę języka.
Przecież po polsku mówi.
Jest pewnie po proteańsku. To nagranie musi mieć 50 tysięcy lat. Nic dziwnego, że nie możemy go zrozumieć.
Wiadomość jest niekompletna, ale poznaję niektóre słowa. To ostrzeżenie przed inwazją żniwiarzy.
Oczywiście. Poprzez nadajniki i szyfr wszczepiono ci znajomość języka protean.
Po polsku mówią proteanie.
Nie jest bezpiecznie. Szukajcie schronienia. W pobliżu archiwów.
I jak brzmi wiadomość? Rozumiesz coś z tego?
Nie.
Zwani żniwiarzami. Cytadela. Przytłaczające siły. Jedyna nadzieja. W akcie desperacji. Kanał. Wszystko stracone.
Mówili coś o kanale, ale niewiele więcej. Ten przekaz jest zupełnie nieczytelny. Powinniśmy iść.
Nie można powstrzymać.
Chyba ty.
Nie można powstrzymać.
Ale teraz pytanie, czemu mi się sama aktywowała flaga na radarze? To jest jakieś, że muszę iść tamtędy? No widziałem wcześniej, że tam był cel, Jezu. Dla takich głupich istot jak ja, jak nie rozumiesz jakichś tam kruczków, co używają deweloperzy w liniowych grach, typu zagadki, no to masz problem, nie? Dobra, w międzyczasie my sprawdzimy sobie ekwipunek. Weź wszystko oczywiście. Teraz tak, mamy Devastator. Pach, pach. Tutaj też są dwa Dewastatory. To akurat dla nich będzie. Ty weź sobie Devastator. Uzbroimy teraz po zęby, nie? Ty weź sobie Devastator. Teraz Shepard. A jednak są ósme wersje. Apokalipsa. Lawina. Ja nie potrzebuję tego. Ta weźmie Apokalipsę. A ta weźmie lawinę. Teraz pistolety. Pistoletów też zbytnio nie potrzebuję. To ta weźmie sztylet. Boże. Ten sztylet wygląda na OP. A ty weźmiesz agresora. A Shepard weźmie to coś. Snajperka. Tutaj oczywiście ja mam agresora. I to mi starczy. A u nich wszystkie będą mieć kat.
Chciałem jeszcze coś zobaczyć u Sheparda. Nie mam granatów żadnych innych. Szkoda. U Sheparda, co ja chciałem zobaczyć u Sheparda? Aha. Nie u Sheparda, u tej Lyry chciałem zobaczyć. Czy on ma jakiś inny kolor? Nie wiem. Dobra. Shepard, ty i twoja snajperka. Polonowe. Polonowe są ok. Teraz tak. Chłodnica. Naprawdę nie ma drugiej chłodnicy? No. Smutne. A ten dewastator. Omijanie tarczy to nie jest potrzebne. Albo dajmy to. I tu żyroskop. Albo nie. To jest przedłużenie lufy 5. A tam przedłużenie lufy 6. <laughs> Jezu. Będzie silne. Dobra. Pancerze. Pancerz, pancerz, pancerz. Lekki pancerz mamy tutaj tylko. Lekki pancerz badacz. Jak on wygląda? Bo jak słabo... Nie, słabo wygląda, nie chcę tego. Gladiator lepszy. Zobaczmy Liara. Dobra. A ty... A dlaczego ja miałem tyle tych kluczy, a teraz... A, bo ty... Dobra, nieważne.
Skorpion 6. To niech będzie miała Skorpion 6. A tej damy Kolosa. No i teraz wyglądamy fajnie, bo jesteśmy wszyscy tak na ciemno. Wyglądamy jak jedna drużyna. Ale jej ja nie mogę... Tutaj co ona ma? Właściwie to najpierw Sheparda powinienem ulepszyć, nie? Powłoka. Lepsza powłoka. Moduł tarczy. Czy mamy tu jakiś moduł tarczy jeszcze? Nie. Teraz ona. Bufor kinetyczny. Daj bufor kinetyczny 7. A jej? Bufor kinetyczny. Niech będzie. Tą powłokę tarczy. I od razu ulepszymy. Shepard ma 0. Jak to jest możliwe? Dobra. Misja jest taka, aby przetrwać i zwyciężyć arenę. Już nam tu włączyli prąd. Nie jestem pewny, czy idę w dobrym kierunku. Ale musiał tu kogoś zostawić, to nie może być tak, że nam pusto dał. Kogo ja będę strzelał?
Ej, dobra. Kumam. Już wiem, po co tam było nasze auto zostawione. Żebyśmy się przejechali, a nie zapieprzali z buta.
Przez całe życie badałam cywilizację Protean, ale nawet nie marzyłam, że odkryję coś takiego. Ten bunkier mógł być ostatnim schronieniem całego ich gatunku. Wyobraź sobie, jakie zagadki może skrywać, jakie kryje tajemnice.
No nie. A pamiętasz chociaż po co tu jesteśmy? No wiesz, Saren, kanał, losy całej znanej nam galaktyki.
Przepraszam, poniosło mnie. Mam tylko nadzieję, że po wszystkim będziemy mogli zbadać.
Co to jest to na ścianie? To jakieś pojemniki?
Wyglądają jak kapsuły hibernacyjne.
Jeszcze będą jaja, że uwolnimy tych protean. I to oni okażą się najgorsi. I sprzymierzymy się z Sarenem.
Co się dzieje?
Uwaga, to pułapka!
To chyba nie jest robota Sarena.
Dobra.
Badałam Protean przez dziesięciolecia, jednak nigdy nie czułam takiej niepewności. Co tam znajdziemy?
Cokolwiek znajdziemy, bądźcie ostrożni. Mam tylko nadzieję, że jeśli to pułapka, Saren również mógł w nią wpaść.